Jest w miarę równo. Proszę bardzo. Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku, a dzisiaj pokażę, jak przeciąć równo panel podłogowy laminowany przy użyciu takich narzędzi jak multitool czy też piła szablasta. No i dlaczego te narzędzia? Otóż potrzebowałem swego czasu właśnie położyć panele, uciąć je w miarę równo w niektórych miejscach, no i chciałem skorzystać z tych narzędzi, które już miałem, żeby nie dokupować kolejnych, ale też chcę dodać, że jednym z tańszych sposobów i skutecznych właśnie jest przecięcie panelu multitoolem. Trochę droższa sprawa to jest piła szablasta, może tak nie do końca ona służy do tego, ale też się da, co pokażę. No oczywiście najtańszy sposób to oczywiście zwykła piła ręczna do drewna, czy też trzeszczot. No ale myślę, że ten multitool akurat taki na baterię mam, nie wiem, rzędu, zakup rzędu dwieście złotych, a urządzenie ogólnie przydatne do wszystkiego w remontach czy na budowie, także zapraszam. Dodam jeszcze, że tutaj mam, miałem taką piłę tarczową, ale ta tarcza, którą miałem, była dosyć gruba i ona dosyć mocno, mocno szarpała te panele i też no, ciąłem je wzdłużnie, ale no, nie za bardzo mi się podobał efekt. Jeżeli gdzieś te panele miałyby być bardziej widoczne, na przykład przy progach, no to raczej to cięcie jest nieprecyzyjne, więc jakaś cieńsza tarcza by się do tego przydała. No i z tego co wiem, takim dobrym narzędziem do równego i szybkiego cięcia paneli jest piła ukosowa, no ale to jest już wydatek rzędu kilku stów, więc jeżeli ktoś potrzebuje po prostu na jedną robotę czy na jeden pokój, no to myślę, że można się obyć bez tego, no i właśnie użyć sobie takiego multitoola. Czyli tak, mam tutaj kawałek panela, odpad, no i tutaj spróbuję uciąć właśnie to równo, najpierw tak wszerz, czyli i w tym celu użyję taśmy tynkarskiej. A po co tą taśmę? A taśmę tą użyję po to, żeby nie szczerbiło krawędzi uciętej. No i teraz na tej taśmie dorysuję linię równo z kątem, pod kątem prostym sobie zaznaczę sobie linię. O, tak. Przykładam do tego, mam taki kawałek stalowego profilu, który jest dosyć równy. Także zapraszam do obejrzenia, jak przycinałem płytkę na pod-, w podobny sposób. Czyli to posłuży jako taka prowadnica.
I używam tych ścisków właśnie, żeby tu mocno mi trzymało. Tutaj równo z linią sobie ustawiam. Tu mi trochę ucieka ten panel, więc go tu przyłożę puszką. I nauszniki, żeby zbytnio w uszach nie brzęczało. Tu jest zaciśnięte. Ustawienie maksymalne, to, tu jest w tym urządzeniu regulacja od jednego do pięciu plus max. I taka nasadka. Ja ją ustawiłem w ten sposób. No tutaj jak już sobie trochę wyciąłem, wgłębie, trochę wgłębiłem to, no to już zdejmę ten profil, ponieważ głębiej mi to nie sięgnie z tą nasadką. Już mam równo tutaj w miarę linię zaznaczoną, więc tylko muszę dokończyć cięcie. Tak jak tu już jest zaczęte. Jest ucięte. Zobaczcie, też w miarę równo. Trochę trwa to cięcie. Czas cięcia zależy od tego, jak mocno, jak dobrą mamy nasadkę, jak mocno przyciśniemy, obroty ustawione, ale no i od grubości panela oczywiście. Zobaczcie, jest w miarę równo. Proszę bardzo. O, tak. Jest, jest może trochę drobna nierówność. Jeżeli jest jakaś drobna nierówność, tak, jeszcze spójrzmy.
Jest w miarę prosto, może tutaj pod koniec trochę. No to jeżeli jest jakaś drobna nierówność, to możemy sobie, no ja akurat wykorzystuję w tym celu taką nasadkę z diamentem. Ona niby do cięcia płytek służyła, ale to tym ciężko raczej płytkę przeciąć, więc sobie po prostu ją po prostu sobie ją nakładam i wyrównuję sobie trochę tę krawędź. Analogicznie jak w przypadku płytek, nieraz podszlifowujemy. Także też dokładność tego cięcia multitoolem zależy od tego, jak się po prostu do tego przyłożymy, od równości tej tak zwanej prowadnicy. Tutaj właśnie podszlifować tą lekką, lekkie niedociągnięcie, tam podheblować tak jakby. To mocno. Tu już muszę zmniejszyć obroty. Także w ten oto sposób właśnie możemy sobie podrównać panel. Także tak to wygląda w miarę równo. No nie jest, no nie jest super idealnie, ale wystarczająco. No i to był panel osiem milimetrów A C pięć, dosyć gruby, dosyć toporny w cięciu, więc przy tych cieńszych panelach siedem milimetrów to pójdzie trochę szybciej, trochę łatwiej. No i analogicznie możemy zrobić wzdłużnie. Wiadomo, wzdłużnie jest ciężej, trudniej, bo jest długi ten panel i, i, i też możemy to zrobić multitoolem w ten sam sposób, tylko tu musimy mieć, no tu akurat ten profil, krótki panel, to wystarczy, ale musimy mieć tak jakby dłuższą prowadnicę i w ten sam sposób, no to już trochę czasowo zejdzie, tak, ale jeżeli nie mamy jakichś lepszych, szybszych narzędzi, to i tak to, to powinno wystarczyć. I ten sam sposób zademonstruję jeszcze na takim panelu miękkim, bardziej miękkim niż tamten. Zobaczymy, mięk, miększy, tak, od tamtego. Tamten w ogóle wybitnie toporny. Czyli najpierw multitool.
Można zdjąć to i teraz dociąć. Zobaczmy sobie, co tu wyszło. Także o, proszę bardzo. Bez, nawet bez wyszczerbienia żadnego. Czy jest równo? No też może, jeżeli nie jest delikatnie, jest jakaś krzywizna, to też możemy sobie podheblować. Tutaj tak, trochę, trochę tu mi zahaczyło, trochę poszło inaczej, nierówno, ale to mogę sobie lekko podheblować tym sposobem, co pokazywałem wcześniej i można to sobie ładnie wyrównać, żeby później te panele gdzieś były w progach, gdzie mamy te listwy, gdzie mamy te panele odsłonięte. No i tyle, taki właśnie mój sposób na przecięcie panela urządzeniem wielofunkcyjnym multitool.